W Adamowie deszczu się nie boją. dziesiątego czerwca, mimo kapryśnej aury, odbył się Dzień Rodziny. Zapraszamy na relację.
Majowy zapach kwiatów wszystkim przypomina o święcie mamy, które już za kilka dni. Znów razem spotka się cała nasza rodzina, lecz najważniejszą z wszystkich będziesz, mamo, ty. Znów razem spotka się cała nasza rodzina, lecz najważniejszą z wszystkich będziesz, mamo, ty. Bo tylko ty się dla nas liczysz, mamo, a serca nasze chcą dla ciebie bić. Kochamy cię najmocniej i życzymy, byś mogła długo i szczęśliwie żyć.
Witamy. Mimo wszystko, mimo pogody bardzo dobrze. Tak, jak widać. Uśmiechnij się, laska. Bardzo fajnie.
Czy ten mały obywatel weźmie, weźmie udział w losowaniu nagród?
No, nie tym razem. Może w przyszłym roku nam się uda.
No jest bardzo potrzebne, szczególnie dla małych dzieci, tak jak widać. Oczywiście pogoda może nam nie dopisuje, ale miejmy nadzieję, że będzie lepiej i każdy będzie się bawił dobrze.
Przede wszystkim logopedyczne, na myślenie, sensoryczne. Mamy, mamy pełno dużo atrakcji. Mogą dzieci łowić ryby, mogą się bawić w piasku kinetycznym. Wszystko, co jest fajne i przyjemne dla dzieci. Jak najbardziej, jak widać, cały czas mamy pełno dzieci.
Aura nie przeszkadza?
Absolutnie, absolutnie, wręcz przeciwnie, w końcu jest zmiana.
Bardzo fajnie, elegancko. Trochę pogoda nie dopisuje, ale wszystko dla strażaków jest dobra, każda jedna pogoda.
Na straż pożarną zawsze możemy liczyć.
Zawsze. Straż pożarna zawsze jest. Pokazujemy samochód dla chętnych, którzy chcą obejrzeć.
W górze tyle gwiazd, w dole tyle miast. Gwiazdy miastu dają znać, że dzieci muszą spać. Ach, śpij, kochanie, jeśli gwiazdki z nieba chcesz, dostaniesz. Czego pragniesz, daj mi znać, ja ci wszystko mogę dać, więc dlaczego nie chcesz spać? A śpij, bo nocą, kiedy gwiazdy się na niebie złocą, wszystkie dzieci nawet złe pogrążone są we śnie, a ty jedna tylko nie. A, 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 były sobie kotki dwa, a, kotki dwa, Szaro-burę, szaro-burę obydwa.
Z tobą wszystko mi gra, z tobą lepszy ten świat, bo mogę być w nim sobą. Z tobą mogę się śmiać, z tobą jakoś mi tak po drodze. Gdy we dusze przyciągają się tak, to niemożliwe nagle można od tak. Z tobą wszystko mi gra, z tobą lepszy ten świat, bo mogę być w nim sobą.
Znasz mnie tak dobrze, rozumiesz bez słów i trudne jest proste, gdy mam ciebie tu. A kiedy mi szaro, rozstawiasz do łez. Od lat tak samo, nie boję się, że
raz się nie ma, a raz ma. Życie to ruletki.